Kochani, zawsze do rzeczy wielkich dobrze się przygotowujemy. Kiedy mamy jakąś ważną uroczystość, jakąś ważną sprawę do załatwienia, to chcemy dobrze do tego się przygotować, żeby to dobrze przeżyć, żeby tego nie zmarnować. A dla nas, ludzi wiary, najważniejszym świętem jest Wielkanoc, Pascha, świętowanie zmartwychwstania Pana Jezusa. I daje nam Kościół czterdzieści dni Wielkiego Postu, abyśmy się dobrze przygotowali. Wielki Post to nie tyle ma być wielki, bo duży i długi, ale wielki to wiemy, to znaczy bardzo ważny, istotny, znaczący. Chcemy, aby Wielki Post naprawdę miał dla nas wielkie znaczenie, aby coś się zmieniło w nas przez Wielki Post. Bo jak na początku sobie postanowimy, że chcemy dobrze przeżyć czas Wielkiego Postu już od pierwszego dnia, od dzisiaj, to jest wielka nadzieja, że gdy przyjdzie Boż-, gdy przyjdzie zmartwychwstanie Pana Jezusa, to mocno odczujemy tę łaskę nowego życia w nas, że my też będziemy mieli udział w zmartwychwstaniu Pana Jezusa, że też otrzymamy od Niego nowe życie i mocno poczujemy łaskę czasu Wielkanocy. Dziś w pierwszy dzień Wielkiego Postu najpierw słyszymy takie słowo Pana Boga do nas. Nawróćcie się do mnie całym swym sercem. Pan Bóg woła do każdego z nas. On pragnie, abyśmy usłyszeli to słowo, to wezwanie do przemiany swojego życia, do nawrócenia. I trzeba, byśmy przyjęli je osobiście, że to ja potrzebuję nawrócenia. Nie rozglądali się po bokach, że może ci, którzy nie chodzą do kościoła, że może ci, którzy nie modlą się, to oni potrzebują swoją drogą pewnie tak, ale nie mamy na to dużego wpływu. Zrozummy i przyznajmy, że naprawdę każdy z nas potrzebuje nawrócenia, przemiany swojego życia. Nawrócić się to znaczy zmienić swoje myślenie, swoją mentalność. Odwrócić się, bo nieraz jesteśmy zwróceni do jakichś bożków. Zwrócić się do Pana Boga, że On jest w centrum mojego życia. Ciągle na Niego patrzę, ciągle Go słucham, ciągle Go pragnę. Moje życie jest ukierunkowane na Niego.
I żebyśmy mieli właściwy kierunek życia. Zawrócili, nieraz wrócili do Pana Boga. Potrzebujemy nawrócenia. I Bóg daje nam ten czas. On chce działać w naszym sercu. To też nie jest tak, że my teraz się jakoś tak sprężymy i udowodnimy sobie, udowodnimy Panu Bogu, że będę lepszym człowiekiem. Bóg daje nam łaskę. Bóg chce w nas działać. Więc nawet gdy podejmujemy te postanowienia na Wielki Post, warto się zapytać: Panie Boże, ale jaki jest Twój plan dla mojego Wielkiego Postu? Czego Ty ode mnie chcesz w tym Wielkim Poście? Żebyśmy nie robili czegoś dla Pana Boga według swoich oczekiwań, a nie pytali, czego Pan Bóg pragnie. I Kościół dzisiaj nam daje, jak co roku, te trzy bardzo ważne praktyki. A na początku Pan Jezus zastrzega, mówi, nie róbcie tego na pokaz, żeby poczuć się takimi lepszymi od innych, żeby inni mogli was podziwiać, a ja nie będę jadł cały post kiełbasy, a ja nie będę używał masła, ja nawet chleba i kto ma surowsze. Myślę, że nawet w tych postanowieniach nie zawsze musimy wymyślać coś nowego, że teraz na te czterdzieści dni wprowadzę jakąś nową praktykę, nową zasadę. Może po prostu trzeba postarać się to, co już mamy, jakie są nasze obowiązki, starać się czynić w nowy, lepszy sposób. Nie musimy dodawać czegoś, ale to, co mamy, poprawić. Więc Pan Jezus mówi o, o modlitwie, o poście i o jałmużnie. Najpierw może post. Zaczynamy Wielki Post. Dzisiaj to takie słowo mało modne, bo kiedy się mówi o wyrzeczeniach, o potrzebie ofiary, rezygnacji, no to trochę to jest wbrew temu, co mówi świat, który mówi korzystaj, wszystko ci się należy. A, wie, a post polega na tym, że potrafię z czegoś zrezygnować, że mniej jest dla mnie. Owszem, nie ma nic złego w tym, że czerpiemy przyjemność chociażby z jedzenia, z picia, ze słuchania muzyki. Przecież Pan Bóg stworzył ten świat i tyle jest pięknych kolorów, tyle pięknych widoków, tak piękna przyroda, tak smaczne potrafi być jedzenie, napój. Ale niedobrze jest, jeżeli to staje się dominujące. Tomasz Merton mówi, że te nasze pragnienia cielesne są jak, jak dzieci.
A dzieci są wychowywane przez rodziców, bo rodzice dobrze wiedzą, lepiej wiedzą, co jest dobre. I, i tak samo my musimy zdyscyplinować te różne nasze pragnienia, aby, abyśmy odczuli jeszcze większe pragnienia, jeszcze większy głód. Bo jak te głody naszego ciała zostaną dla nas najważniejsze, to już nie będziemy pragnąć sensu życia, celu Pana Boga, miłości, przyjaźni. Trochę mniej dla mnie, abym bardziej był dla Pana Boga, abym bardziej był dla drugiego człowieka. Może też w Wielkim Poście warto sobie oprócz spraw dotyczących jedzenia postawić, postanowić na przykład, że nie będę plotkował, że nie będę negatywnie źle mówił o innych ludziach, jeżeli robię to tylko po to, żeby zepsuć czyjeś dobre imię, a wcale nie, żeby naprawić sytuację. Że kiedy jestem w towarzystwie i przychodzi mi ochota, żeby coś źle mówić o drugim, powiedzieć coś wartościowego, coś pozytywnego, to jest wyrzeczenie, to jest post, praca nad sobą. Im więcej będziemy jakoś odbierać sobie tego, do czego mamy prawo, może zrezygnujemy trochę z lepszego jedzenia, z filmu, z muzyki, czasu dla siebie, to więcej będziemy mieli czas też na Pana Boga, na modlitwę. W Wielkim Poście warto się przyjrzeć swojej modlitwie. Jak wygląda moja modlitwa? Czy to zawsze można nazwać modlitwą? Takim ufnym, serdecznym obcowaniem z Panem Bogiem, dialogiem z Panem Bogiem, trwanie w Jego obecności. Czy może szybciutko byle jak i lecę dalej do innych spraw albo idę spać? Czy rozmawiam z Panem Bogiem jak przyjaciel z przyjacielem i chcę Go słuchać? Nie tylko Mu mówić o moich potrzebach, czy recytować jakieś święte, pobożne formułki, ale czy Go słucham? Jaka jest moja modlitwa osobista? Jak ja przeżywam tę najpiękniejszą modlitwę, jaką jest msza święta? Jak ja czytam Pismo Święte? Jak się modlę na różańcu? Czy dbam o akty strzeliste, żeby w ciągu dnia przypominać sobie o Panu Bogu, choćby powiedzieć: Jezu, kocham Ciebie, gdy jestem na ulicy, w sklepie. Jak wygląda moja modlitwa, rachunek sumienia? Warto może w Wielkim Poście przez te czterdzieści dni, gdy kończy się dzień, zastanowić się, przejrzeć ten dzień, jaki on był, co było dobre, dziękować Panu Bogu, a przeprosić za te wszystkie chwile, kiedy nie zachowaliśmy się jak należy, jak dziecko Boże, jak prawdziwy chrześcijanin, kiedy źle traktowaliśmy też drugiego człowieka i byliśmy okrutni, czy go ignorowaliśmy. Jaka jest moja modlitwa?
I trzecie, im mniej będzie dla mnie, tym bardziej będę dla Pana Boga i dla drugiego człowieka. I jałmużna, co mogę zrobić, aby różnym biednym, wykluczonym, smutnym, znajdującym się w jakiejś nędzy pomóc? Trzeba, byśmy byli wrażliwi na drugiego człowieka, abyśmy mieli wyobraźnię miłosierdzia. Co ja mogę zrobić, aby drugi człowiek był radośniejszy, aby więcej dobra było w jego życiu, aby miał więcej nadziei, więcej radości. Abyśmy właśnie każdego dnia, kończąc dzień, mogli sobie pomyśleć, żyłem dzisiaj dla miłości. Coś, chociaż jeden człowiek dzisiaj był dzięki mnie bardziej szczęśliwy. Za chwilę przyjmiemy znak popiołu. To są spalone z tamtego roku palmy z niedzieli palmowej. Popiół przypomina nam o naszej kruchości, o naszej przemijalności. Kiedyś też albo się rozłożymy w ziemi, albo zostaniemy spaleni. Zostanie po nas trochę prochu. Z prochu powstałeś i w proch się obrócisz. Ale też w starożytności, w wielu bazylikach znajdujemy takie przedstawienia Pana Jezusa jako Feniks, ptak, który powstaje z popiołu. Przecież nie tak dawno było Boże Narodzenie, kiedy cieszyliśmy się dzieciątkiem Jezus i chcieliśmy Go przyjąć do swojego życia. Przecież nie tak dawno jeszcze była tamta Niedziela Palmowa, tamta Wielkanoc, kiedy odnowiliśmy swój chrzest, kiedy powiedzieliśmy, że Jezus daje nam nowe życie, chcemy z Nim żyć. I niewiele z tego zostało. Tak z tych palm został popiół. Ale Jezus może to w nas wskrzesić, może dać nam nowe życie. Niewiele zostało z naszej miłości, nieraz z naszej wiary, z naszych postanowień Panu Bogu. Może tyle zostało, co popiół. Ale Jezus nam pokazuje, że dzięki Niemu możemy się odrodzić, możemy stać się w Nim nowymi ludźmi. Nie zmarnujmy czasu Wielkiego Postu. Postanówmy sobie, że będziemy jak najlepiej współpracować z łaską Bożą, że będziemy dążyć do nawrócenia przez post, modlitwę i jałmużnę, abyśmy mogli za czterdzieści dni odnowić nasze przyrzeczenia chrzcielne, wyznać, że Jezus jest naszym Panem, my należymy do Niego, abyśmy mogli z wiarą przeżywać Jego śmierć i zmartwychwstanie, abyśmy też mieli w tym swój osobisty udział, aby w nas było nowe życie, aby w nas było zmartwychwstanie, tam gdzie umarliśmy, gdzie już nie mamy nadziei, gdzie nie umiemy kochać, aby Jezus dał nam nowe życie.